O, buenos, buenos widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale z serii Zagrajmy w Crash Bandicoot N. Sane Trilogy.
It's Crash Bandicoot! It's Crash Bandicoot!
I w tej serii postaramy się przejść wszystkie części na y, maksymalną ilość procent. Zapomniałem, ile to jest, ile jest maksymalnie. Pamiętam, że w Crashu zwykłym było sto procent chyba, albo sto jeden, albo sto dwa, ale nieważne, po prostu przechodzimy wszystkie trzy części na stówę. Po pierwsze, chciałbym, e, po, chciałbym trochę przyciszyć, bo jest lekko głośno. I możemy zacząć. E, czy tu mamy gdzieś select tab? Nie. Opcje. Nie, tutaj na razie nie ma, więc chyba musimy po prostu dać nowa gra. Eee, nowa gra będzie... Okej. A więc zaczynamy nową przygodę z Crashem Bandicootem, więc zaczynamy cutscenkę.
But Doctor Cortex, we haven't determined the cause of past failures. <laughs>
Moron! This Bandicoot will be my general, and he will lead my Cortex Commandos to world domination! This time, I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex!
Doctor Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. <laughs>
O kurde. Coś się dzieje. Chyba maszyna jest zła. Tak jak ten,
Failure again!
ten zielony gościu powiedział, że właśnie jeszcze maszyna nie jest przetestowana.
Capture him!
Uh-oh.
I to jest nasz Crash.
Prepare the female Bandicoot.
Kto to jest? Czy to jest jego przyjaciółka? Albo może to jest jego siostra? To możliwe, że jest jego siostra. Oczywiście nie wiem nic o Crashu. Yy, może jest to trochę bekowe, że ona jest z dwa tysiące siedemnastego, a nagrywam to w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale kto by się czepiał. I jesteśmy Crashem. Yy, możemy sobie tutaj, mamy takie skrzynki i możemy po nich skakać i mamy, dają nam jabłka. A, takie zapytanie. O, tu mamy tak, yy, spacją skaczemy, lewym przyciskiem myszy bijemy, a pod tabem mamy ekwipunek, czyli mamy tutaj yy, pięć skrzynek na czterdzieści dziewięć, pięć żyć i jakieś trzydzieści sześć owoców. Mamy krabę. Yy, właśnie, chciałem to system opcja. Yy, grafika. Yy. Nie wiem, gdzie jest poziom głośności, ale możliwe, że to będzie w menu. I tu mamy jakąś... <clears throat> Jestem też trochę chory, więc y, jak czasami będę kaszlał, to proszę, nie bądźcie na mnie obrażeni. Y, I mamy jakąś skrzynkę z C. I to jest checkpoint, okej. I co to jest? Ona daje nam speeda, tak? Jeżeli czegoś nie będę wiedział, to y, ten... Y, to piszcie w komentarzach, bo ja jestem w tej grze na świeżo. Oha! E! To była w ogóle jakaś taka inna ta skrzynka. Ja myślałem, że te, to są jakieś przezroczyste, ja myślałem, że to są jakieś przezroczyste skrzynki, a to jest coś innego jednak. I dostaliśmy osiągnięcie jakieś. Yy, sprawdzę sobie po odcinku. Czyli na razie takie podstawy wiem, że bicie, skacz, skakanie i właśnie tu mamy jakieś z wykrzyknikiem i ona z przezroczystych skrzynek robi takie zwykłe. Aha! Czyli... O kurde. Okej. O to chyba chodziło. Mamy żółwia. Tu mamy jeszcze jakąś ścieżkę, więc pójdziemy sobie. Weźmy te jabłka. O! Żółwiu. Chodźmy tędy. A, i to jest po prostu rozlegle, rozległe, roz, rozdzielenie. O, rozdzielenie to jest bardzo polskie słowo, rozdzielenie. Czyli możemy wracać i to jest, mamy ostatnią skrzynkę i mamy klejnot. Czyli roz, jeżeli dobrze to rozumiem, czyli za wszystkie skrzynki dostajemy klejnot, tak? O to tu chodzi. I perfekcyjnie mamy. Okej, mamy klejnot. Nie zdobyliśmy klucza. Chyba że tylko w niektórych poziomach mamy te klucze. Tego też nie wiem. Ale może tak być. I tu mamy naszą wyspę, tak? Okej. Czyli to był pierwszy poziom Insanity Beach. Mamy tu klejnot. Kolejny to jest Jungle Rolls, ale tu jest jeszcze jakiś fioletowy. E, co to jest?
Tu mamy jakiś... Jakiś taki... To jest chyba jakiś sekretny poziom. To mi się wydaje, że zrobimy to pod koniec serii, ale teraz pójdźmy sobie na Jungle Rose, czyli drugi poziom. Jesteśmy i mamy tutaj znowuż tę maskę. Ciekawe, jak ta maska się nazywa, bo pewnie jest, ma jakieś imię, pewnie ma jakieś imię. Mamy tu T N T. A, jaki ze mnie, ale ze mnie bambik. Nie mam mózgu. Jak mogłem rozwalić T N T? A to... E, mamy skunksynie? Aha. Dobra, pyk, uderzenie. Teraz skok, skok, skok. Um. Okej. I dalej mamy skunksy. Okej. A, a ty to co? E, Okej. Czy to mi się jakoś... Chyba nie. Dobra, skok. I mamy znowu już... O, to jest ta ta! To jest ta ta, którą właśnie zobaczyliśmy w cutscence. A! Pierw... Pierwszy jakiś zgon od jakiegoś stworzenia. Świetnie. Czyli na T N T skaczemy. Ok, czyli na T N T skaczemy. I to wybuchnie. Ok. Czyli o to tu chodzi. Skunksy to już wiemy, jak to zrobić. Czyli to jest już w porządku. To też na razie wiemy. Na razie dosyć ogarniam. Pewnie później, pewnie w kolejnych częściach do, dojdą różne mechaniki. Trzeba będzie się z nimi oswoić. Ale dalej mamy tą, tą, tą babkę. O, i teraz nam... Czyli po prostu ona chyba, jak zdobędziemy ją raz, to już po prostu będziemy ją mieli do końca poziomu. Teraz tutaj. Czy tam na górze coś jest? Nie, dobra, okej. Teraz tutaj. I idziemy dalej. Na razie jest dosyć prosto, bo to pierwszy świat. Wow. Co to jest? Mamy checkpoint. Co tam jest? Tam jest jakaś metalowa skrzynka z strzałką. Checkpoint. A tu mamy jakąś platformę. Ale ona jest przezroczysta? What? What? Dlaczego ona mi nie działa?
A może w to trzeba uderzyć jakoś? Nie wiem. A może od tych skrzynek trzeba się odbić? Um, nic nie widzę. Nie, chyba się nie da. Mi się wydaje, że coś chyba pominąłem. I możliwe, że teraz już nie będziemy mogli tego poziomu przejść na sto procent. Jesteśmy jakoś w, około w połowie poziomu. Znowuż mamy te skunksy. Dobra, szybka zawijka. A to jak ja mam zrobić? A, no nie wyszło. No trochę słabo, że nie wyszło, ale okej. Idziemy dalej. Mieliśmy na szczęście maskę. I w ogóle zauważyłem, że jak mamy podwójną, dwa razy zbierzemy maskę. Wieżyczka odblokuj. Jak mamy podwójną maskę, to ona już z takiej brązowej robi się y, złota. I jak zdobyliśmy te trzy babki, to coś się odblokowało. Czy to jest koniec poziomu? Nie, raczej nie, bo tam jeszcze trochę skrzynek zostało. dziesięć skrzynek i tam jeszcze dalej jest przejście. Co to jest? Bonus! Okej. Przy okazji kolejne osiągnięcie. Czyli to są bonusy. Okej. Tu mamy w bonusie pięć skrzynek. I jest ona! Cześć! E! What? Po prostu se przyleciał i se zabrał ją. Napiszcie w komentarzach, jak się nazywa ten, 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 co ma na głowie N. I ta babka właśnie, którą on porwał. Jak on w ogóle mógł ją porwać? Czyli ona jest prawdopodobnie naszą kuzynką, albo siostrą, albo może przyjaciółką. I tutaj jest już koniec poziomu? Ominęliśmy trzy skrzynki. Możliwe, że ta platforma właśnie zielona, której ta przezroczysta zielona platforma, to coś prawdopodobnie ominąłem, żeby ją włączyć. Eee, no, czyli po prostu ma, jeżeli przejdziemy poziom, ale nie weźmiemy wszystkich skrzynek, to nie dostaniemy klejnotu. Okej. Kolejny poziom to jest The Great Gate. Eee, więc let's go. Zobaczmy, o co tu chodzi.
Dobra, i mamy te właśnie skrzynki. Wow, ale one wybijają. Fajnie. Dobra. A mogę je zniszczyć? A z... Nie, chyba nie, chyba się nie da ich zniszczyć. Okej. To teraz trzeba po tym skakać. E. Jeszcze raz. Pyk, pyk, pyk. Okej. Czy tam na górze coś było? A masz. A masz. Roślinka. Um. O, i mamy znowuż tą babkę. I mam przez to skoczyć? E. Chyba o to chodziło. Małpka, małpiszonek. Ile się tu dzieje rzeczy w ogóle. O. A mogę też tutaj skoczyć. Weź żyćko. Okej. jedenaście żyć. Mm. Mogę na to wskoczyć? Halo? Może to jakoś trzeba... O, trzeba w to walnąć. Okej. I lecimy dalej. Nic tutaj już chyba nie ma. I lecimy dalej. Znowuż małpiszonek. Małpiszonek z piekła ro... Jak ja mam to zdobyć? O. Aha! Czyli to... Czyli jak zdobędziemy trzy maski, to mamy jakby takiego speeda. To jest niezniszczalność! Oh my god! Ale ja pędzę. Jak ja cały poziom zaraz przejdę. Już chyba na końcu poziomu jestem. O! I mamy znowuż ten bonus z tą babką. I o co tu chodzi? T N T? A czy mogę tam wskoczyć wyżej? Um, może jakoś... Chyba się da, ale... O! Zrobiłem to, ale tam nic nie ma. Było bezsensowne. Yy, teraz... O nie! To było ryzykowne.
W locie uderzyłem. I znowuż mamy tą babkę i znowuż została porwana. Czyli chyba mi się wydaje, że każdy bonus się tak kończy z tą babką, że właśnie zawsze on ją porywa. I mi się wydaje coś takiego. I tu już mamy koniec poziomu i znowuż nie mamy tego na sto procent. I znowuż jest przezroczysta ścieżka. Czyli znowuż czegoś coś ominąłem. Muszę być bardziej, bardziej uważny. Teraz ominąłem aż osiem skrzynek. No niedobrze, niedobrze. Lecimy chyba już. Ile w ogóle jeszcze zostało do końca tego świata? Nie da się tego chyba sprawdzić. A tu jest po, po lewej stronie poziom, czyli chyba okrążymy całą wyspę po prostu. A tymczasem idziemy do jeszcze kolejnego poziomu. Ym... Jabłuszka wskazują do tyłu. Czy to jest poziom, gdzie idziemy cały czas do tyłu? O nie, ja to widziałem na trailerze. O nie. Czy to jest... Tak, to jest uciekanie przed kulą. Oh my god. Skok. Skok. To jest poziom uciekania przed kulą. O wow. Oh my god. Dobra. Jeszcze raz. I czy to jest poziom, w sensie cały po... Tylko szesnaście skrzynek? Czy to jest cały poziom tylko w uciekaniu? Pewnie. Czy tu, albo czy może tu będzie poziom z babką? Może tu być poziom z babką. Chociaż nie wiem, bo już chyba jest koniec poziomu. Jeszcze dwie skrzynki tylko. To jest chyba najkrót, najkrótszy poziom w Crashu. Okej, teraz mamy tu za jabłkami. A co by się stało, jakbym w to wbiegł? Aha, to po prostu nas spowalnia, okej. I mamy już wszystkie skrzynki. Czyli zaraz powinien już być koniec poziomu, teoretycznie. O! I mamy to. Zrobiliśmy to. Na sto procent. Okej. Fajny poziom. Baraba. Czyli możliwe, że faktycznie tylko te klucze są w, y, tylko w niektórych poziomach. Wydaje mi się, że to już będzie ostatni poziom y, w tym odcinku, bo i tak już przeszliśmy trochę sporo. Y, A więc no. Co to jest? Jakiś wodny poziom. Pewnie jak spadniemy do wody, to się... to zginiemy. Albo się utopimy, chociaż wątpię, żeby tak płytko było i żeby się tutaj ktoś utopił. Ale dobra. Mamy lilię. Aha, one się zapadają. O, i tu będzie poziom z babką. Okej. Czy to się zapada? Nie, to się nie zapada. A ten liść? Pewnie ten liść będzie się zapadał. Albo i nie? Nie, nie będzie się zapadał, więc spoko. Skok, skok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć razy skaczemy. To też zauważyłem, że jak pięć razy skoczymy na skrzynkę, to wtedy jakby ją odblokowujemy. W sensie niszczymy. I tu mamy jakieś piranie w ogóle. Ym, skok. A to co jest? Skok? E! Dobra, czyli jak na to skoczymy, to, to się zamyka, okej. Czyli trzeba będzie być na nim, na nich szybkim. Kolejny liść. Skok, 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 skok i skok. No i fajnie. To? No nie, znowuż przezroczysta droga. O co chodzi? Ale scam. Czyli te jakby fiolet... O, poziom z babką. Czyli jakby fiolet, czyli jakby te fioletowe mają swój system y, zamykania i otwierania, a te jakby takie zwykłe, one się niszczą, one się zamykają wtedy, kiedy na nie nadepniemy. Więc to ma sens. Okej. I niech zgadnę. Znowu przyjdzie ten gościu i ją zabierze. No oczywiście, no to jest pewne. To było pewne. W ogóle dwadzieścia dwie skrzynki na bonus to dużo. Ile jeszcze? Trzy skrzynki do końca. A ja w ogóle tam przy tych klej, przy tych przezroczystych platformach to ja nie zauważyłem w ogóle, żeby ten... O! Wow. Ja nie zauważyłem, żeby tam były skrzynki. A, jednak są. I znowuż przegapiliśmy trzy skrzynki, które prawdopodobnie byśmy odblokowali, gdyby nie te platformy, więc... No fajnie. No dobra. A więc co?
Widzowie, mamy jakiegoś papu papu, ale to zrobimy w kolejnym odcinku. Widzowie, jeżeli tam taki film wam się spodobał, to zostawcie tutaj pięć łapek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem z Crasha. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Dżemik!